I'm gonna marry you anyway. Marry that girl. Marry you anyway.
Halo, jakie to będzie słowo?
Pierdolnik.
Słucham?
Halo, pierdolnik.
No nie.
Co robią dwie herbaty na ringu?
Naparzają się!
Dlaczego pensja jest złudzeniem? Bo się wydaje.
Przychodzi baba do lekarza cała w muchach. Lekarz: dlaczego pani przyszła? Zostałam zmuszona.
Co mówi wiking w warzywniaku?
O dynie!
Jak nazywa się osoba, która kocha drzewa? Lovelas.
Jak nazywa się pies złomiarza? Puszek.
Marzę o tym, żeby przestać pić.
To czemu nie przestaniesz?
Bo czym żyjesz życie bez marzeń?
Co widzi optymista na cmentarzu? Same plusy.
Poproszę o odpowiedź.
Podpierdolić.
No, wie pan co, ja bym tutaj proponowała bardziej cenzuralne słowa. Myślę, że mimo późnej godziny powinniśmy się w jakichś ramach kultury trzymać. No i jest kolejna odpowiedź. Słucham.
Ono to będzie podjebać.
No nie.
Bądź z nią ostrożny.
Mam do niej zaufanie.
Dawno temu ja też zaufałem pewnej kobiecie. Wtedy dałbym sobie za nią rękę uciąć i wiesz co? Im teraz kurwa nie miał ręki.
Nie musisz mi mówić.
No właśnie, chyba muszę. Jak raz zauważy, że ma nad tobą władzę, to przegrałeś, grucha. Babie trzeba założyć homonto. Tak robili do XII wieku polscy chłopi. Zakładali babom homonto i orali nimi pole.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, jaka odpowiedź?
Ja myślę, że Paweł śpi w szafie.
Nie mam manier, bo dziś mam wyjebane. Czuję się wspaniale, bo dziś mam wyjebane. Dobra, jestem tutaj sam, przydałby się jakiś awaryjny plan. Bawimy się do rana, jak masz z tym problem, to szybko wypierdalaj.
A pamiętasz swój pierwszy raz?
Tego się nie zapomina. To było w Tatrach. Podczas wycieczki szkolnej na Rysy groziła mi lufa z matmy, to zepchnąłem matematyka w przepaść.
Serio pytam.
Serio mówię.
Chodzi mi o pierwsze morderstwo na zlecenie.
To było na zlecenie samorządu klasowego.
Przestań się wygłupiać.
Słuchaj, Mega Pawio, już nie uratujemy świata.
I cały misterny plan też w pizdu.
Zapraszam cię na kawę. Chodźmy na kawę. Pijemy kawę. Chciałem wyciągnąć ją na kawę i porozmawiać.
Widzę, że Darek ma podobne metody do moich.
Chodźmy na kawę, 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 chodźmy na kawę.
Dobra. Yes! Ja to mam gadane, co?
Czego się naćpał, co?
Jaką wiadomość o Magdzie?
Nie słyszałeś, że Magda nie wygrała na miss?
Jak nie wygrała, skoro miała?
No miała, miała, ale nie wygrała.
Kandydat numer 1.
Kocham taniec, podróże po świecie.
Drugim kandydatem jest...
Jestem biznesmenem, prowadzę prywatną agencję reklamową.
Trzecim kandydatem jest...
Interesuję się prawie wszystkim.
Pytanie pierwsze bardziej dotyczy kosmosu niż Ziemi. Co sądzisz o latających talerzach? Numer 3.
Wprawdzie jestem realistą i w latające talerze nie wierzę, lecz często je widuję w kuchni nad ranem po prywatce.
Numer 2.
Wydaje mi się, że istnieją i mam taką nadzieję, że kiedyś odwiedzi mnie jakaś sympatyczna kosmitka. Zaproszę ją na kawę.
Co na to odpowie mi kandydat numer 1?
Sądzę, że istnieją i gdzieś latają. Podróż kosmiczna to wspaniała sprawa. Polecimy kiedyś na planetę spełnionych marzeń, a ty będziesz moją gwiazdą, tylko nie spadającą.
Pytanie drugie. W jakich okolicznościach czujesz się najlepiej? I to pytanie kieruję na początku do kandydata numer 2.
No, czuję się dobrze w sytuacji, kiedy dzieje się coś ciekawego wokół mnie.
A co odpowie mi na to kandydat numer 1?
Lubię przebywać z ludźmi, szczególnie tymi, trochę jak ja szalonymi, choć czasami uciekam od nich na jedną chwilkę do wnętrza mej duszy.
Odpowie kandydat numer 3.
Najlepiej czuję się sam na sam z naturą i gdy nikt mi nie przeszkadza. Jedynymi istotami, które mogłyby zakłócić mi spokój, są rusałki, nimfy i syreny.
Podaj mi swoje trzy dodatnie i trzy ujemne cechy, a numer 1.
Naprawdę uwierz mi, trudno mi znaleźć u siebie jednoznaczne wady. Po pierwsze, jestem niepoprawnym optymistą. Po drugie, jestem hojny. Czy chciałabyś, abym podarował ci ogród z tysiącem róż i został twoim małym księciem?
A co na to kandydat numer 3?
Lubię się spóźniać, ale nie lubię na kogoś czekać. Jednak najgorszą moją cechą jest... Nie, tego nie powiem. To trzeba zobaczyć moją sypialnię.
Powie mi kandydat numer 2.
Tak się składa, że ja też lubię analizować charaktery i wydaje mi się, że chyba jest to jedna z moich wad. Kolejna to bałaganiarstwo. Co prawda jest to zwykle nieład artystyczny, ale czasami mi to przeszkadza.
Teraz wybieram kandydata numer 1.
Wybrałaś pierwszego.
Może powtórzymy angielski.
Nie no, co ty, tato? No sam powiem.
Ale nie mówisz.
Bo ty...
Co ja, co ja?
Mnie stresujesz.
Ja cię stresuję, kurwa! Uczysz się tego piąty rok w szkole i na kursach i wszystko to jak krew w piach.
Moje zainteresowania to sport, polityka i zbieranie kóz odpustowych z ciasta.
Moje zainteresowania to bieganie i obiady u siostry.
Skończyłem 21 lat. Obecnie nie mam dziewczyny, ale głęboko wierzę, że po emisji tego programu sytuacja się zmieni.
Moje zainteresowania to nauki ścisłe oraz sporty ekstremalne, głównie szachy.
Moje zainteresowania to kino, podróże i żona kolegi Darka, Monika.
Jestem studentem i agentem nieruchomości. Lubię fajne dziewczyny, ogrom kosmosu i dobry kminek.
Czego w życiu boisz się najbardziej? Numer 1.
Najpierw może powiem, czego się nie boję. Nie boję się jakichś, nie wiem, kataklizmów, złych mocy. Boję się chyba najbardziej właśnie ludzi, tego, co może mnie od nich spotkać.
Poproszę kandydatkę numer 2.
Ja najbardziej boję się wojny. Nie chciałabym, żeby cokolwiek takiego spotkało mnie, moich bliskich lub w ogóle ludzi.
Poproszę kandydatkę numer 3.
Najbardziej boję się tego, że mnie nie wybierzesz.
Jak na ciebie patrzę, to mam ochotę wysłać SMS-a o treści pomagam. Od pierwiastku się ode mnie, ty ilorazie nieparzysty, bo jak cię zalgorytmuję, to ci zbiór zębów wyjdzie poza nawias kwadratowy. Gdyby pobierali podatek za powierzchnię mózgu, ty byś dostał zwrot. Merytoryczna struktura twojej wypowiedzi jest poniżej dna i 100 metrów mułu. Jak będzie tak dalej, to tak dalej nie będzie. Wiesz, jak utrzymać idiotę w niepewności? Powiem ci później. Jesteś czarujący jak futro zaskrońca. Jesteś genialny jak szczur doświadczalny. Debilizm trzeba leczyć i przebaczać. Przebaczam ci. Nie dysz tak, bo powietrza na świecie zabraknie. Nie gadaj tyle, bo ci się zrobi odgniotek na języku.
Mówią, że lubi się bawić. Mój o mój, budzi się po północy w każdą noc. Mój o mój, on tu jednego szuka, lecz ja też. Ma złą reputację i słodki uśmiech, kiedy zbliżył się i popatrzył w oczy me. Yeah. Wiem, że na pocałunku to się nie skończy. On tu jednego szuka, lecz ja też.
Gościu, ty wiesz, że nie wyrywa się lasek innych kolesi?
Wypierdalaj, bo cię zabiję.
Ja ci tak urządzę mordę, że cię matka nie pozna.
Nie, ty kurwa słyszysz, co ty pierdolisz w tym momencie?
Mam dosyć, zrywam z tobą, pakuj ciuchy i sp***dala.
Przyszła ta urocza.
Nauczysz mnie strzelać?
A masz zezwolenie?
Nie.
To cię nauczę.
Ponoć nie umiesz strzelać. Rozgryzłam to.
Gdzieś była La Firyndo.
Nie przedstawisz mnie swojemu gościowi?
Z przyjemnością. To jest moja żona La Firynda, a to jest mój najlepszy przyjaciel.
Ja kobiet nie zabijam, tym bardziej pięknych.